Jesień z Tele pięć zapowiada się obiecująco. Przygotowaliśmy dla Was kilka nowych, znakomitych seriali. Seks na przedmieściach. Zdumiewająca angielska odpowiedź na seks w wielkim mieście. Dzikie serca. Serial familijny najwyższej próby. Perypetie białej rodziny na czarnym lądzie. Oddział duchów. Serial kryminalny oparty na autentycznych wydarzeniach. Do diabła z kryminałem. Perypetie rodzinki będącej nieco na bakier z prawem. Komandosi. Mocne męskie kino. Do zobaczenia jesienią w Tele pięć.